Dlaczego warto przypomnieć?
Star Wars Dark Forces 2.
Bo będzie strzelanie, skakanie, bitwy na miecze świetlne, potwory oraz wzdychanie. Dark Forces 2 to gra akcji w uniwersum Gwiezdnych Wojen wydana w 1997 roku, po długo wyczekiwanym sequelu części pierwszej. Jeśli ktoś nie wie, jakie to były czasy w gamingu, to mogę powiedzieć jedynie, że to naprawdę jest prehistoria. No bo powiedzcie sami, w której grze dzisiaj uświadczycie cutscenek z aktorami, ha? Co prawda sama gra aktorska oraz aktorzy mogą budzić dzisiaj trochę uśmiech politowania, ale takie mieliśmy czasy. Chociaż niektórzy uważają, że aktorzy zagrali świetnie. Ja mam trochę inne zdanie na ten temat. Wcielimy się w najemnika Kyla Katarna, tak samo jak w części pierwszej dla niewtajemniczonych, który po zniszczeniu tajnej bazy Imperium siedzi sobie na Nar Shaada, planecie największych gnid, bandytów i cholera wie kogo jeszcze w tej części galaktyki, w blasku wygranej oraz planuje dowiedzieć się, kto zamordował jego ojca. Wtem pojawiają się mroczni Jedi, w tym najsilniejszy Jarek i kilku innych. Jakiś młody, jakaś kobieta, twi'lekański stand-uper, bo w większości czasu tylko się śmieje i reszta wesołej gromadki. Planują oni uwolnić ukrytą moc dawnych mistrzów, pewnie chodzi o tych, co na Korriban są pochowani, i wykorzystać do zniszczenia rebelii. Kyle więc wyrusza w pościg za potencjalnymi mordercami. Odkryje tajemnicę ojca i swoje przeznaczenie. Tak, będzie musiał zostać Jedi, żeby dotrwać do celu i tylko od nas zależy, jaką ścieżkę wybierzemy. Ciężko ocenić mi grafikę tak naprawdę ze względu na jej sędziwy wiek, ale LucasArts spięło się naprawdę na wyżyny. Zawsze mamy poczucie, że jesteśmy w samym centrum tego uniwersum Gwiezdnych Wojen. Gra jest co prawda często korytarzowa i to dosłownie, ale dbałość o szczegóły otoczenia, jak i samych wrogów jest imponująca. Skoro już do wrogów dotarłem, to nimi się zajmę. Pluralizm, że tak nazwę, jest ogromny. Oprócz tych standardowych dupków jak truperzy czy maszyny kroczące AT, AT i AT-ST, natrafimy na przykład na latające owady, różnorakie rasy od Rodian do Tradoshian, mrocznych Jedi, o których wspomniałem, czy sondy Imperium. Pełnią raczej rolę mięsa armatniego i pojedynczo nie stanowią wyzwania, oprócz Jedi, ale zawsze są w grupach i jeśli nie jesteśmy uważni oraz celni, no to zginiemy. Patrzcie, prawie jak Dark Souls. Jeśli chodzi o śmierć, to tak, gra jest stara i jest bardzo hardkorowa pod tym wyzwaniem i nie bierze jeńców. Jeśli się nie ogarniemy, no to daleko nie zajedziemy.
Na szczęście nasz heros nie jest bezbronny, no nie ma opcji. W początkowej fazie gry mamy dostęp tylko do broni strzelającej, no ale po pewnym czasie dostaniemy miecz świetlny, broń absolutną. Oprócz niego mamy blastery, karabiny, kusze, granaty czy rakietnice, czyli taki standard można powiedzieć. Z racji tego, że będziemy rozwijać swoje umiejętności w zakresie władania mocą, to i te moce musiały się pojawić. Inne są po jasnej stronie, inne są po ciemnej. Co ciekawe, ten mini tryb RPG ma dość dziwną mechanikę. Otóż zauważyłem, że każdą moc możemy rozwinąć, żeby była mocniejsza, ale żeby to zrobić, musimy odnajdywać sekrety w każdej misji. Coś jak system zapisów w pierwszym Crashu, jeśli ktoś pamięta, o co chodzi, że żeby zapisać grę, trzeba było przejść etap bonusowy. Odnajdując te sekrety, dostajemy gwiazdki, które możemy przyporządkować do danych perków. Dziwne trochę, no ale jak tak chcieli, no to tak zrobili. Ale teraz najważniejsza sprawa, czyli rozgrywka. I tu zaczyna się prawdziwa miodność produkcji. Taki miód jak ten odnaleziony w grobowcu w Egipcie, dalej świeży i odżywczy. To jak się w to gra, jak człowiek się wczuwa, to jest w sumie niesamowite. Chciałbym choć w połowie zaangażować się tak w Assassina któregoś nowego, jak zaangażowałem się w misję Katarna. I to nie jest tak, że to gra w uniwersum. To my wkraczamy do świata Star Wars za pomocą gry. Każdy z 21, tak 21 poziomów jest ekscytujący, unikalny i gdyby nie to, że wataha zdeterminowanych zabójców, to można by zwiedzać i zwiedzać i zwiedzać. Zwiedzimy na przykład Dolinę Jedi, Okręt Imperium czy planetę Sulon. Tak, mnie też nic nie mówiła ta planeta. Ale okazała się bardzo hardkorowa jak na początek gry. Zginąłem tam na początku chyba z 10 tysięcy razy. Ale żeby nie było za słodko, nie będę oszukiwał nikogo, że nie jest to nic rewolucyjnego, bo albo to FPS, albo action z trzeciej osoby. Ale jest tu coś, co powoduje, że nie chce się opuszczać tego świata, żeby wrócić do niego za jakiś czas. Najlepiej byłoby nigdy z niego nie wychodzić. Oczywiście też nie samą walką Kyle żyje i znajdą się też elementy platformowe. Czasem naprawdę frustrujące. Będą też zagadki logiczne, niektóre wymagające, inne zwyczajne typu naciśnij guziora. I zawsze najważniejsze jest parcie do przodu do celu, no bo taka jest droga Jedi. Natomiast walki z bossami to trochę inna bajka. Nie dość, że każdy z wiadomych względów używa miecza świetlnego, to jeszcze używają oni mocy, na przykład wysysania życia. Trochę kurwa nieuczciwe. Każdy z nich zachowuje się inaczej i stosuje inne sztuczki. Przez co ginąłem, bo potrzebowałem czasu na poznanie ich technik. Ale to dobrze, bo nic nie jest podane od razu na tacy i trzeba ruszyć szarymi komórkami i uruchomić trochę własnego myślenia.
No i sterowanie. Ohoho, i tu na początku było ciekawie. Otóż fabrycznie oś Y jest ustawiona odwrotnie, co sprawdza się przy sterowaniu na przykład samolotami, no ale nie przy celowaniu blasterami do cholery, a w dodatku sama próba zmienienia tego nie jest najłatwiejsza i bardzo nieintuicyjna, przez co zanim zacząłem grać na poważnie, licznik śmierci wywindował się bardzo w górę. W dodatku nie ma automatycznie włączonego celownika, a muszę się przyznać jak rasowy Janusz, że myślałem, że nie ma czegoś takiego i grałem przez kilka leveli bez, po czym z ciekawości sprawdziłem i była opcja włączenia. No nieważne. Poza tym sterowanie jest dość responsywne, wszystko działa jak należy, poza tymi rzeczami. Feeling strzelania jest świetny, postać porusza się jak należy, skakanie mogłoby być lepsze, no ale w sumie jest ok. Mógłbym powiedzieć coś o muzyce, no ale chyba wszyscy znają kompozycję ze Star Wars, więc myślę, że nic dodawać nie trzeba, a milczenie w tym przypadku będzie najlepszą odpowiedzią. I teraz najważniejsze pytanie, dlaczego warto przypomnieć tą grę? Ponieważ ta gra jest fabularnym arcydziełem. Co prawda ja uważam, że cutscenki z aktorami są słabe, ale ma to swój klimat. Przedzieranie się przez różne planety z Katarnem to coś, czego prawdziwy fan Star Wars powinien doświadczyć. Jest tu wszystko, od tak zwanego zera do bohatera, strzelanie z blasterów, walka na miecze, zagadki oraz ogromny klimat tego uniwersum. Należy jedynie przymknąć nieco oko na grafikę i animację, szczególnie pływania, bo trochę się zestarzała, ale nie jest ona tutaj ważna. Tak myślę, że szkoda, że giganci rynku mogą robić co chcą, zamykać studia, zamykać projekty. Bardzo często zmieniają coś wedle własnego widzimisię, co powoduje, że nowe nie oznacza lepsze. Oznacza to wytarcie z klimatu i najczęściej wygonienie ducha, którego posiadał. Jak na przykład tak zwany Battlefront 2, wytarty ze wszystkiego przez mikrotransakcje, które EA przecież kocha. Nie wiadomo co myśleć o tym, że Ubisoft zyskał prawa do marki, ale upadły zakon dał iskierkę nadziei, że będzie jeszcze dobrze, chociaż był tylko cieniem tego, czym jest Dark Forces 2. Pozycja obowiązkowa nie tylko dla fanów Star Wars. Polecam.